Proszę Państwa, teraz absolutna wisienka na torcie. Coś naprawdę fantastycznego. Nowy rodzaj wolontariatu. Wolontariat w nowych technologiach. Na dodatek przedstawiony będzie przez liderkę tej idei, czyli e-wolontariatu, panią Marzenę Kacprowicz. Tutaj bardzo proszę. Marzena, jesteś? Dzięki jej zaangażowaniu Fundacja Dobra Sieć jest jedynym członkiem Europejskiego Centrum Wolontariatu i możemy propagować ideę wolontariatu w najróżniejszych rodzajach, przez najróżniejsze firmy, organizacje w całej Unii Europejskiej. Proszę, Marzena.
Dzień dobry. Paweł trochę może na wyrost mnie przedstawił, bo bohaterami są to na pewno organizacje, z którymi my współpracujemy i dzięki którym my też możemy czerpać wiedzę na temat e-wolontariatu. Chciałabym dzisiaj przekonać Państwa, że internet jest bardziej społeczny, niż mogłoby nam się wydawać na pierwszy rzut oka. I nie chodzi nam tu tylko o rozwój portali społecznościowych, które są teraz bardzo popularne, ale o ogół działań, które internauci podejmują w internecie, a które możemy nazwać działaniami społecznymi. Najpierw trochę tła. Z internetu korzysta już ponad 62% polskiego społeczeństwa, więc możemy sobie wyobrazić, że ta grupa jest naprawdę bardzo duża. I co ważne, ci internauci nie tylko biernie korzystają z internetu, to znaczy nie tylko przeglądają treści i nic dalej z tym nie robią, ale też dzięki technologii Web 2.0 mogą sami tworzyć sieć. Mogą komentować treści, które widzą w internecie, mogą sami pisać artykuły, czy też tworzyć strony internetowe, albo nawet aplikacje, które jakoś pomagają też innym internautom. Nas bardzo cieszy to, że respondenci w badaniach CBOS-u powiedzieli, że ich zdaniem dzięki nowym technologiom można zmieniać świat na lepsze. No i jak to jest możliwe? Przykłady z życia. Mamy na przykład młodzież, która jest zafascynowana tematyką fantazji. No i zebrała się jakaś grupa młodzieży, która postanowiła założyć stronę internetową, portal informacyjny, który będzie prezentował różne treści dotyczące fantazji. Oni tam umieszczają artykuły, umieszczają tutoriale dotyczące tego, jak na przykład grać w grę RPG, albo jak stworzyć swoją własną grę i tak dalej. Mamy też na przykład studentów psychologii, którzy chcieliby zdobyć doświadczenie zawodowe, więc wpadli na pomysł, że mogą otworzyć taką internetową poradnię psychologiczną online, która będzie świadczyła bezpłatne porady pod czujnym okiem profesorów uniwersytetu. No i takich przykładów działań jest mnóstwo. I jeśli tego typu działania wykonywane są w sposób dobrowolny, bez oczekiwania wynagrodzenia i dzieją się w przestrzeni internetu, to my nazywamy je e-wolontariatem. No i takich działań e-wolontariackich udało nam się zdefiniować już całkiem sporo.
Przez naszą pięcioletnią działalność Fundacji Dobra Sieć, ale też przez konkursy, które prowadzimy, między innymi konkurs Discover e-Volunteering, który prowadzimy razem z Fundacją Orange. I to jest konkurs europejski, dzięki któremu no już mamy kilkaset różnych przykładów projektów zgromadzonych w naszej bazie. My je sobie tak pokategoryzowaliśmy, ale nie jest to katalog zamknięty, bo pomysłów na tego typu działania jest mnóstwo, codziennie rodzą się nowe. Zresztą wiemy, co każdy z nas robi w internecie i każdy z nas pewnie zauważa jakieś braki, luki, które możemy wypełnić naszą działalnością e-wolontariacką. Więc poczynając od crowdfundingu i e-dobroczynności, czyli takich działań, które polegają na przekazaniu środków finansowych czy kliknięciu w brzuszek pajacyka, które to kliknięcie powoduje właśnie generowanie środków finansowych, przez działania takie jak dziennikarstwo obywatelskie, czyli różnego rodzaju inicjatywy, w których niezawodowi dziennikarze tworzą portale informacyjne, na przykład dla małej gminy albo też lokalną telewizję internetową czy radio internetowe. Są też takie działania jak pomoc i samopomoc, bardzo ważne działania, które odbywają się w internecie. One czasem zawiązywane są oddolnie, na przykład przez grupę osób, które dotknięte są jakąś chorobą, które zakładają forum internetowe po to, żeby wymieniać się doświadczeniem i żeby wzajemnie się wspierać. Ale są to też takie inicjatywy, które są powoływane przez doświadczone organizacje pomocowe, które odpowiednio szkolą e-wolontariuszy do udzielania wsparcia online. Więcej przykładów e-wolontariatu mogą Państwo znaleźć w naszym podręczniku. To jest nasza nowa publikacja, która już jest dostępna na stronie e-wolontariat.pl. Ten podręcznik został skonstruowany tak, żeby po pierwsze przybliżyć ideę e-wolontariatu i pokazać na tym poziomie bardzo podstawowym, jak tych e-wolontariuszy znaleźć, jak ich motywować do działania, jak z nimi w ogóle prowadzić współpracę, ale też na poziomie zaawansowanym, to znaczy jeśli mamy pomysł na przykład na projekt e-learningowy oparty o działalność e-wolontariuszy, no to co zrobić, żeby ten projekt był naprawdę dobrze skonstruowany, na co zwrócić uwagę. No ale też oczywiście tam w podręczniku e-wolontariatu poświęciliśmy cały rozdział bezpieczeństwu w internecie, no bo wiadomo, że współpraca online też musi zachowywać pewne standardy bezpieczeństwa, więc o tym też dużo mówimy. No i pokazujemy też przykładowe narzędzia, zarówno takie open source, jak i płatne narzędzia, które mogą pomóc we współpracy z e-wolontariuszami. Więcej o e-wolontariacie i współpracy ze społecznościami internetowymi będziemy mówili na warsztacie po lunchu, ale gdyby mieli Państwo pytania, to oczywiście też jestem do dyspozycji. Bardzo dziękuję.